10K, 10K, niech żyje, żyje ja!
Co jak co, mój drogi, ale to akurat nie twoja zasługa. Canis, możesz zaczynać.
Witajcie kochani! Przychodzę do was z zapowiedzią i to nie z byle jaką. Jak zapewne zauważyliście, licznik subskrypcji mojego kanału dobił do 10 tysięcy. Taka okrągła liczba wymaga celebracji. Dlatego z tego miejsca zapowiadam 10-dniowy festiwal z filmami na moim kanale. W piątek przedstawię recenzję mojego ulubionego anime. Możecie zgadywać, co to za tytuł.
<clears throat> Higurashi, znaczy się, no cóż to może być za tytuł? Już nie mogę się doczekać.
W sobotę z kolei przedstawię wam recenzję mojego najbardziej znienawidzonego anime.
O, to mamy takie? Już nie mogę się doczekać, aby zobaczyć, jaką chińską pornobajkę przyjdzie nam zjechać.
Niedziela to ranking, ale nie taki zwykły, bowiem przedmiotem oceny w nim będą waifu.
Waifu?
Waifu? Waifu. Ale nie będzie to ranking od 1 do 10. Takiej klasyfikacji jeszcze nie było. A czy będzie później ranking husbando? Lupus.
Robi się.
Hmm? Od poniedziałku do czwartku czekają Was rankingi. Są one subiektywne, więc dzięki nim poznacie mnie trochę lepiej. Ale najważniejszy ranking będzie miał miejsce w piątek. Wtedy to przedstawię 10 rzeczy, które musicie obejrzeć, jeśli chcecie móc nazywać siebie otaku.
A ów wspaniałą topkę będę prowadził ja. W odróżnieniu od Canisa, ja nie bawię się w uprzejmości. Podczas tej klasyfikacji poleje się krew. Muahahaha.
W sobotę planuję punkt kulminacyjny naszego festiwalu. Tematem filmu będzie niespodzianka.
Uwielbiam niespodzianki. Czego będzie dotyczył film? Anime? Mangi?
Nie powiem, bo zepsułem niespodziankę. Zdradzę tylko, że pojawimy się w nim osobiście. Nie jako wilczy awatar, który widzicie, tylko prawdziwy ja.
Nasi widzowie zobaczą nas naprawdę? Czego będzie dotyczyć to wideo?
Takiego filmiku jeszcze nie było. Trwa on ponad 20 minut i jestem z niego bardzo zadowolony. Warto na niego czekać. W niedzielę nastąpi zamknięcie festiwalu. Co do ostatniego filmiku, to nadal go nie zrobiłem. Nie mam na niego pomysłu. O, a mogę ja go zrobić? Mogę, Dobra.
Jupi!
Ale nie zgadzam się na nic głupiego.
Pozwolić Pikusiowi robić topkę? Odważny jesteś.
Nie będzie tak źle.
Zobaczymy w niedzielę.
Tymczasem zapraszam na festiwal. Zaczynamy już w piątek i bawimy się przez 10 dni. Do zobaczenia niebawem.